Nagrałam świetny tutorial. Naprawdę genialny. Bawiłam się świetnie i projekt też wyszedł bardzo fajny. Ale przez przypadek skasowałam całe nagranie. Całe. I to permanentnie. Nie mogę nic odzyskać. Cały materiał po prostu zniknął. Nie ma go. Szczerze? Byłam zła i sfrustrowana. Mega zła i sfrustrowana. Tyle pracy poszło na marne. Tyle naprawdę fantastycznej, kreatywnej pracy poszło do kosza. Miałam tego dosyć. Wkurzyłam się. Ale dzisiaj pomyślałam, że okej, mogę siedzieć i narzekać. I mogę to robić długo. Ale po co? Mogę przecież zacząć od nowa. Bo tak właśnie jest z twórczością. Czasem coś nie wyjdzie, czasem coś nie pójdzie, przedobrzymy. Ale jeśli naprawdę ci zależy i kochasz to robić, zrobisz to jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze raz. I to właśnie daje siłę. Więc siadam do tego tutorialu ponownie i zaczynam wszystko od nowa. Mam tylko nadzieję, że będę bawić się równie dobrze, jak za pierwszym razem.